Najpierw powiedzmy sobie w ogóle, co to jest rezerwa.
Okej, niech to będą twoje po prostu e, zasoby, <laughs> surowce i tak dalej.
Moje, moje zasoby, surowce i złoża, tak, to będzie rezerwa pasywna, słuchajcie, czyli bierna i aktywna, czyli czynna. To są dwie różne rzeczy. I politycy, mówiąc o tym, bardzo często tego nie nie rozróżniają. Donald Tusk na przykład, mówiąc o tym, że mamy mieć półmilionową armię razem z rezerwistami, też tego nie odróżnia. Karol Nawrocki odróżni, nie odróżnia też rezerwy pasywnej od aktywnej w swoich e, propozycjach. On mówi, że powinniśmy mieć armię trzystutysięczną i do tego milion rezerwistów. No dobrze. Jeżeli chodzi o pasywną rezerwę, to to są wszystkie osoby, które przeszły kwalifikację wojskową albo mają jakikolwiek kurs wojskowy, na przykład dwutygodniowy kurs W O T u, ale nie złożyły przysięgi wojskowej i nie chcą służyć w wojsku. Nie złożyły takiej aktywnej deklaracji, że tak, ja chcę być tutaj w aktywnej rezerwie. Oni mogą być powoływani na ćwiczenie i to nawet do dziewięćdziesięciu, do dziewięćdziesięciu dni w roku. Znaczy nie w roku, tylko po prostu nawet dziewięćdziesiąt dni mogą trwać te ćwiczenia. No ale nie ma tak, że muszą stawiać się w koszarach na przykład raz na rok, na jakiś określony czas. A jeżeli chodzi o aktywną rezerwę, to to są wszyscy ci, którzy złożyli przysięgę wojskową, nie są zawodowymi żołnierzami, no i tam nie ukończyli pewnego określonego wieku i zadeklarowali aktywnie, że oni chcą być rezerwistami takimi właśnie, no i oni już rzeczywiście mają obowiązkowe ćwiczenia co roku.